Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj będę grał w przepiękną gierkę platformową na małe Atari, z którą niestety nie miałem kompletnie styczności, jak byłem młodym chłopakiem. Trafiłem na nią, oglądając różne kanały retro i jak zobaczyłem pierwszy filmik z Cavernią, bo o niej mowa, to się po prostu zakochałem. Przepiękna grafika, wyglądało na mega fajny gameplay. Ściągnąłem, wrzuciłem na kartę SD, no i spróbujemy zagrać. Mój syn już to właśnie robi. Ja sobie tylko tak na minutkę sprawdzę, jak się tą grę obsługuje i ruszamy na żywca do przechodzenia plansz. Mam nadzieję, że w miarę się dużo uda pokazać i zachęcić Was do zagrania. Dobra, gra się ładuje standardowo z SIJUSD, jest załadowana. Ja sobie jeszcze dam na laptopie podgląd na pełny ekran i próbujemy. Na początku tylko Wam powiem, że prawdopodobnie za dużo plansz Wam nie pokażę, bo nie ćwiczyłem w tą gierkę, odpaliłem tylko na minutkę, żeby zobaczyć, jak wygląda sterowanie. Na plus jest taki, że jest bardzo dużo żyć tam, więc może to mi ułatwi jakoś tam dojście gdzieś dalej, ale gierka jest trudna. Nie jest tak zniechęcająco trudna, jest fajnie trudna, ale nie wiem, ile tak bez przygotowania większego uda mi się Wam pokazać, ale myślę, że i tak nawet jak to będą jedna czy dwie plansze, to i tak materiał będzie na tyle zachęcający, żeby w tą gierkę spróbować, bo jest tego warta, jest kupa dobrej roboty. Zaczynamy. Ok, jesteśmy gościem, biegamy sobie po jakichś tam podziemiach, w jaskiniach, czy co to jest. Unikamy stworków, możemy je tylko i wyłącznie przeskakiwać i po drodze zbieramy takie różne artefakty. Tutaj akurat to jest jakiś piesek, czy kotek, czy coś takiego. Na dole mamy informację, ile mamy żyć, że mamy właśnie znaleźć te pieski, kotki, który jest level. Nie możemy spaść w te kolce, które są na dole. Generalnie wszystko, co jest takim białym, to jest niebezpieczne dla nas. I musimy też zwracać uwagę na takie kolce, które są na górze i powodują spadanie takich odłamków skalnych. Patrzcie teraz. O, tutaj pół biedy, bo ta droga, która miała do przebycia, ta skała, to była dosyć długa, ale w takich wąskich korytarzach jak tu, jak coś takiego jest, to musimy najpierw do tego bardzo blisko podejść, żeby to spadło, a potem to przeskoczyć, bo inaczej nas zabije. Z dołu też wysuwają się jakieś takie pierdzielniki. Tu jest ważna rzecz, na tą kładkę jak chcemy wejść, to musimy cały czas trzymać joystick w prawo, będąc na niej, bo inaczej spadniemy. Czyli tak jakbyśmy biegli razem z tą kładką. Po zebraniu wszystkich artefaktów, tak jak to teraz zrobiłem, pojawia się na dole kluczyk, pojawia się kluczyk na planszy, zbieramy i możemy się już udać do drzwi. Level 2. Levela 2 już nie widziałem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ok, tu jakieś dzbanuszki do zebrania są.
O kurde, ale on go przeskakuje zamiast zebrać. Chyba że musimy z dalszej odległości skoczyć. Tak. Dobra. Patrz, jaka fajna jest w ogóle animacja, jak on się wspina, nie? Takie jak Prince of Persia. Tutaj mamy ten spadający odłamek na górze. Musimy podejść bliziutko. Przeleciał i teraz mamy już drogę wolną. Trzeba bardzo na to uważać, bo to czasami... O, tak jak tutaj widzicie, aż 5 naraz. Czasami jak będzie tego więcej, to no trzeba po prostu uważać, żeby głupio nie zginąć. Teraz poczekam, aż ten zielony stworek zacznie wracać, wtedy się rozpędzimy i hopla. O, ale tylko jeden spada, nie 5. Tutaj też musimy wskoczyć. Zbierzemy sobie dzbanuszek. O, kurde, nie wzięło go. Teraz sobie przeskoczymy jeszcze tutaj. Zbierzemy ten dzbanek. Teraz hop. O kurde, tu jest jakieś pole siłowe, czy co to jest? Oj, i obawiam się, że musimy tam zejść i jakoś się synchronizować, bo tam nie było miejsca, żeby spaść z drugiej strony i to zebrać, bo jest ta skała biała. No nic, jak ten duszek zawróci, to wpuścimy się w pościg za nim i może się uda zebrać, tylko musimy poczekać, aż to przestanie błyskać. Lecimy, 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 lecimy. Ach, nie zdążyłem zawrócić, ale już zebrane jest. Właśnie, plus jest taki w tej gierce, że te artefakty, które już zbierzemy, nie musimy po zginięciu ich zbierać z powrotem. Także już tam teraz na dół nie będziemy musieli wracać, to jest duży plus. Więc teraz robimy już tylko bieg po klucz, bo jak widzicie, już się na dole kluczyk pojawił. Tak z ciekawości policzę, ile tych chłopków na dole jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 żyć mamy. Mega dużo. I biegniemy. I teraz już do wyjścia. Tylko nie wiem, co tam jeszcze będzie dalej, bo nie widzieliśmy, czy będą jakieś mocne przeszkadzajki. Uwaga, teraz i skok. Schodzimy na dół. Teraz i skok. Poczekamy, aż ten pomarańczowo-żółty duszek przejdzie. Wskakujemy na górny pokład, bo już na dół nie musimy iść po ten dzbanuszek, bo już go zebraliśmy. I lecimy. Hu, udało się. Tutaj coś leży na drodze. Ma białe końcówki, czyli na bank tego nie możemy dotknąć. No to skaczemy. O. Tutaj nam się zapada pod nogami. Mamy kluczyk i wchodzimy. I level trzeci. Udało się. Ktoś mi puka do pokoju. Chyba Piotruś. Piotruś, musisz poczekać chwilkę, wiesz? 3 minutki jeszcze. Okej, tutaj na pewno musimy to przeskoczyć. Udało się. Tutaj są te zapadające się pod nami ten grunt, ale najpierw zobaczymy, co jest dalej. Na suficie bezpiecznie, bezpiecznie na suficie, tutaj dalej bezpiecznie. Ok, musimy się tam cofnąć.
Scrollowanie w drugą stronę działa, nie tak jak we Fredzie, że się blokowało. Ok, no to spadamy sobie na dół. Musimy pozbierać wszystko. Tutaj trzeba będzie się z tym stworkiem zsynchronizować. I teraz, hopla. Dobra, mamy to. Teraz. A! Ale spokojnie. Tu jest dużo żyć. <laughs> Dobra. Nie można zapominać o tych rzeczach. Nie można. Ale jeszcze w cholerę żyć mamy. Dobra, teraz sobie spokojniutko idziemy za tym stworkiem, żeby łapnąć naszą kulę. A! No nic, musimy jeszcze raz. Dobra, ale już teraz wiemy, co robić. No spokojnie teraz. Ale nie wkurzam się jeszcze, jest dobrze. Jeszcze się nie wkurzam. Dobra, zebrane i teraz możemy już cisnąć na maksa w tamtą stronę. Tutaj nie mieliśmy żadnych spadających cusiów. Tutaj też nie widzę jeszcze. Na dole jest tylko ten element do przeskoczenia. Ok. Dobra. Górą czy kładką? Trzeba zobaczyć, czy tam na dole. Pewnie na dole coś jest do zebrania, kurde. Pojedziemy kładką. Teraz. Nie ma. O, cholera! Nie zdążyłem Joyem w drugą stronę. Kurde. Ale damy radę. Coraz większa wprawa. Jakieś spadające niespodzianki są. Nie widać. Tutaj jest. Ale możemy spokojnie sobie zlecieć. I biegniemy. Tutaj jest czysto. Tam na końcu jest za tym duszkiem górnym. Czyli byśmy go przeskoczyli tutaj, a potem spowodujemy, że nam to spadnie, podchodząc na maksa blisko. Skaczemy. Tutaj są dwa następne, trzeba uważać. Na dole coś strzela. Mamy drzwiczki, ale tam jest jeszcze kuleczka do zdobycia. Spowodujemy, żeby spadł ten coś, dobra, a ten drugi byśmy musieli przeskoczyć chyba. Ale to byśmy musieli zrobić dołem. Dupa, zestrzeliło nas. Bo podejrzewam, że tak, tam jakbym skoczył, to złapie nas w locie ten spadający odłamek skały. Dobra, tutaj leciał ten z góry. Teraz musimy poczekać, aż te stworki... Oj kurde, niepotrzebnie właziłem. Jeszcze raz. Z tym strzelającym na dole może być problem, kurde.
Idź, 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 szybciej, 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 bo mnie złapie ten... Dobra, udało się. Ale grafa jest piękna, grafa jest piękna, animacja jest piękna, gierka jest piękna. Na pewno nie odpuszczę i będę w nią dosyć długo ciupał. Znaczy nie teraz, ale ogólnie, bo jest mega fajna. Kurde, zryzykować skok? Prawdopodobnie mnie zabije, jak skoczę. A na dole może mnie zastrzelić to ciulstwo. To tak strasznie nieregularnie strzela. Nie wiem, ryzykować skok, ryzykuję. Udało się, super. Dobra. I teraz już mamy kluczyk tylko do zdobycia. A kluczyk gdzie jest? A. Uff. Kurde. Nic, muszę się ustawić na krawędzi. I tak skoczyć. Gdzie jest kluczyk? Nie mówcie, że muszę wracać, kurde, teraz kupę w tamtą stronę. Tu coś spadającego jeszcze mnie czeka, nic. Gdzie jest kluczyk? Tutaj, o cholera, to musimy załatwić z tą kładką na dole. Czyli jak dobijemy do ściany, musimy błyskawicznie joystick w drugą stronę. I to mega szybko. Uwaga, próbujemy. Wchodzę i zawracam. Yeah! I mamy już drzwiczki. <laughs> Dobry jestem. Ok, teraz żeby czegoś nie spieprzyć, to sobie będę podchodził na krawędź i dopiero wtedy ruszał joyem. Tu już nas nic nie czeka z żadnych niespodzianek z góry spadających, także teraz po prostu uważać na stworki i będzie dobrze. Mega fajna gra. Uwaga, uwaga, nie spieprz tego, Tomek, teraz. Na krawędzi. Tutaj też możemy na krawędzi. Jest i mamy drzwi, mamy drzwi. Nie, ja miałem iść w tamtą stronę. Kurde, 5 żyć jeszcze, ale to spingoliłem. I teraz muszę uważać na te spadające elementy, bo one chyba się odświeżają. Tak. O cholera. No już tak blisko było, nie? Ale teraz już wiemy, co i jak. Na spokojnie, na spokojnie. Level trzeci do czwartego się uda. Tutaj spada, skaczemy. Tutaj są dwa następne, czyli tego musimy spuścić, a tutaj się dało skoczyć. Tak, i teraz przeskakujemy tutaj. I jak stworek nam wróci, skaczemy prosto na drzwi. Jest! Jest.
Uff. Dobra gierka. Syn mi się już tam dobija do pokoju. No, jeszcze chwileczkę. Tutaj musimy spaść. To byśmy musieli przeskoczyć, jak strzeli. I spróbujemy górą jeszcze przejść. Tutaj mamy stworka, żadnych stalaktytów, stalagnitów nie widzę, ale górą nie przejdziemy. Dołem przejdziemy. Duszek w lewo, my skaczemy i ciśniemy. O, tu będzie słabo. Strzeliło. Skacz, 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 gościu, skacz, skacz. Dobra. Opla, tutaj jakiś z góry nie ma niespodzianek? Nie ma. Doszła jakaś piłeczka skacząca. Ła! To jest to znikające podłoże. Kurde. Dobra, ale już wiemy. Nie wierzę, że jest ktoś, komu ta gierka się nie będzie podobać. Spróbujemy za tym stworkiem, może zdążymy wskoczyć na górę. Po strzale. Nie, zabiję nas. Zdążymy, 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 zdążyliśmy. Dobra. Czyli byśmy musieli gdzieś stąd skakać nad tą piłeczką. Czy stąd? Stąd spróbujemy. Dobra. I teraz tu... O, nie da się spaść, kurde, musimy dołem przejść. Powiem szczerze, nie widziałem tego stalaktyta. Okej, udało się. Tylko teraz czy wrócimy tędy? Nie, musimy wrócić tędy. Bo tam nam się urwie pod nogami. Dobra, jeszcze raz skok. Stąd był. Stąd? Stąd. Jakieś niespodzianki na górze? Chyba nie ma. Zlecimy. O, jaki most zwodzony piękny. Nie wiem, boję się na niego wejść. Nie, nic się nie dzieje, okej. Tylko tutaj trzeba przeskoczyć, tutaj trzeba przeskoczyć, tutaj. Tutaj dwa naraz łyknąć i z tym gościem. Tutaj jest strzelające. Ale pikuś. Lecimy dołem. Poczekam, aż duszek przejdzie, bo boję się, że go zahaczę głową i będzie dupa. I ostatni diamencik jest tam. A, tu spoko. Sobie wskoczymy na górę, polecimy za nim i pojawi się gdzieś kluczyk. Pewnie będziemy musieli gdzieś wracać. Dobra, idziemy. Dobra, szukamy kluczyka.
Gdzie się mógł kluczyk pojawić? No gdzieś na początku. Musimy sporo wrócić chyba. Hopla, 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 hopla. Jest kluczyk. Dobra, tylko on się pojawił na tej kładce, znaczy na tej znikającej ziemi. Skoczymy sobie stąd i od razu skaczemy tam. Aha, teraz jeszcze musimy się zsynchronizować z tymi strzałami, czyli jak strzeli nam pierwsze z dołu, wskakujemy. No strzelaj, strzelaj. Jest, skaczemy. Ale mamy, spokojnie, mamy jeszcze życia. Mamy jeszcze życia, tylko teraz nie pamiętam, gdzie te stalaktyty były, bo wszystkie się odnowiły. Ale już tylko teraz do drzwi, czyli powinno się udać do piątego levelu dojść. I jest, udało się. Tutaj nam nic nie groziło. Tutaj trzeba było stanąć chyba tutaj. O tym zapomniałem, ale nas nie trafił na szczęście. Tutaj był mostek i hopla, i hopla, i hopla. Teraz musimy poczekać na ducha. Albo nie, możemy lecieć i sobie go weźmiemy stąd. Pyk. Tu poczekamy na strzał i wracamy. No to można powiedzieć, że plansza zaliczona. Zaliczona i już teraz tylko do drzwi. I level piąty. Za wcześnie. Cholera. Dobra, sprintem teraz. Trochę się zdenerwowałem. Na spokojnie teraz. To stawaliśmy gdzieś tutaj. O tym stalaktycie teraz, czy stalagmicie pamiętałem. Teraz z ziemi. Jedno, drugie, trzecie. Teraz podwójne, jak będzie. Hopla. Poczekamy, aż wróci. Tutaj spadamy, póki nie strzela. Hop, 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 hop. I teraz musimy popatrzeć, dokąd ten stworek chodzi. Bo musimy te drzwi dotknąć, dotknąć, dotknąć. No kurde! Nie, ja muszę czekać, on będzie wracał, żeby go przeskoczyć przecież. Ej, ja mam przeskoczyć go. Masakra, Tomek, ostatnie dwa życia. Przecież ja go mogę przeskoczyć.
Skacz, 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 skacz. Dobra. Hopla, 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 hopla. Nie, no śpieszę się już i po prostu paszczę wszystko. Ostatnie życie. Teraz jak mi się nie uda, to nie zobaczymy levelu 5. Bo zacząłem się spieszyć i denerwować. Ostatnie życie, trzymajcie kciuki. Może się uda. Ale i tak, plan był na dwa levele, więc nie ma źle. Skacz, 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 skacz. Ten jeszcze nie będzie strzelał, wskakuj. Hop, hop. Stąd, stąd. Hop, hop. Do góry. Hop. Tutaj kolec. Tutaj drugi kolec. Trzeci kolec. Tutaj kilka kolców. Czekamy. Hopla. Tutaj poczekamy jeszcze, bo zaraz będzie pluło. I lecimy teraz. Hop, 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 hop. Idziemy za stworkiem, tylko nie wbijamy na drzwi, tylko czekamy, aż on będzie wracał i sobie go na spokojnie stąd przeskoczymy. Teraz. Jest. Piotrusiu, jeszcze momencik dosłownie, momencik jeszcze, bo bardzo daleko doszedłem. Moment, wpuszczę syna, momencik. Chodź. Jeszcze ostatni levelek nagrywa, możesz popatrzeć. I siup. Chcesz zobaczyć, jak tatuś gra? No to chodź sobie tutaj, stań ze mną. Popatrz, taka gra, takim panem się... Chodź tutaj do mnie bliżej. Takim panem się skacze i zbiera takie różne naczynka. Już tatuś ma ostatnie życie, to zaraz już... I właśnie mnie zabiło. Nie popatrzyłem, że na górze jest taki koniec. No nic, mam nadzieję, że gierka wam się podobała. Ja teraz idę spędzać czas z synem. Na razie. Nie są łatwe gry na Atari, co? Chyba wolisz Forzę grać, co?
No.
Piotruś, jak idziesz cały czas w bok joystickiem i zbliżasz się do ducha, musisz po prostu nacisnąć guziczek, żeby go przeskoczyć. Nie do góry. Cały czas idziesz w prawo i naciskasz ten czerwony guzik. To jest O, właśnie, pięknie, Piotrusiu. No i nie zdążyłeś w porę nacisnąć teraz. Jeszcze raz. Fire, spadasz. Fire, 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 synku.
No jeszcze. Hop. Spadnij sobie na dół. Stój teraz, stój. Stój, synku, miałeś stać, potem byś nacisnął fire i dopiero potem ruszył w bok i on by ci fajnie przeskoczył, wiesz? Spadnij, stój, naciśnij, troszeczkę podejdź w bok jeszcze, troszeczkę, o, naciśnij guziczek i trzymaj wciśnięty. I w prawo. O, widziałeś? No ale spadłeś w następny. <laughs>
Teraz.
Jeżeli Wam się Cavernia podobała, to łapki w górę i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na razie.